Ja osobiście się cieszę, jak czytam coś i nie rozumiem, i nie potrafię to podłączyć, i nie potrafię znaleźć początku, środku, końca w zdaniu. I nic. To sytuacja, że pomaga mi zębami się utrzymywać. I wszystkie napełnianie rozumowe i odczuciowe napycha mnie i odpycha od tego prawdziwego podłączenia, że ma być tylko brak i nic, nie ma więcej nic prócz tego. Przychodzą różne kształty zachwytu odczuciowego, rozumowego, Ale nie ma w nim pomocy. To jakieś y, słodycz, że człowiek w ten sposób y, uspokaja swojego, swój brak bezpieczeństwa. Niedobre, Niedoby. Jeżeli przychodzi to później, po tym, jak się utrzymuje zębami i odkrywa się z tego, że się e, obniżyłem, że wszedłem na siłę do tego materiału, to dobrze. Ile nie wiem i nie rozumiem, i nie potrafię się tego utrzymać, i to jest suche. E, naprawdę bez możliwości złapania czegokolwiek. Ale razem z tym ja czuję, że ja jestem w miejscu, że mogę krzyczeć, że mam ten brak. Dlatego te sytuacje są bardzo dobre i one są prawdziwe. Więc książka Zacharu daje człowiekowi, otwiera mu. Tą odległość w chęci, światło, które świeci, otwiera w nas różne kształty, które są w chęci, które są w nas, ale one są zakryte przed nami. Ja ich nie czuję, ja ich nie odkrywam. Wydaje mi się, że ja wosnę. Że ja jestem jak malutki, a później robię się większy y, o parę kilo, o parę centymetrów, jeszcze parę kilo, jeszcze parę centymetrów, to nie jest y, prawdziwe, tak? Tylko ja to widzę. Ale światło, y, tak naprawdę to światło na mnie pracuje, i ja wtedy odkrywam coś, co jest moje. Nie ma niczego nowego. Ja jestem nieskończony, nie, tylko, tylko znam się w tej chwili jako bardzo malutki. Muszę prosić o światło, żeby mnie otworzyło. Jeszcze kształty swoje, jeszcze kształty swoje, to jak wracam do nieskończoności ze wszystkimi kształtami, charakterystykami swoimi. I to się nazywa, że ja własne idę w stopniach rozwoju. I też nasze dzieci w ten sposób się rozwijają. Nie ma nic nowego pod słońcem, wszystko jest to samo, tylko całe są nowe odkrycie. Wychodzi z tego, że ja tylko mam chcieć, żeby mi się coś stało, żeby, żeby ja poznał. Ja chcę poznać te swoje cechy y, bardziej y, przybliżone do Stwórcy. Ja chcę, żeby światło mnie otworzyło więcej i więcej. Ja, ja nie y, odkrywam światło, ja ciągnę światło, żeby mnie otworzyło, żeby mi dało poznać, kto ja jestem naprawdę. Jeszcze co was bardziej większy, co was wyższy, jak najbliższy do y, nieskończoności. I to, że ja się sobie odkrywam, to znaczy, że ja odkrywam siebie w duchowości. Powoli, powoli. Nie przypuszczam, że będę mógł wyciągnąć to słowo.